Upadam na głowę. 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 Wszystko mnie boli. Mam aż bandaż na głowie. Lepiej by było mieć tu koronę, ale no co ja wam powiem? No co ja wam powiem? Nie mieć tak łatwo tutaj korony, bo w Polsce nawet nie ma tu króla. Koronę idź se kup za dwa złote w Pepco. To będziesz królem u siebie w jakimś śmiesznym domeczku. To se bądź i się drzyj, żeby tylko sąsiad cię nie pozwał na policję, bo będziesz nikim, będziesz miał odsiadkę. Jeżeli masz zasady jakieś napisane, no to po czym się drzesz, pajacu? No po co się drzesz? No po co się drzesz? Masz zasady. Podpisałeś już, podpisałeś formalności, na którym masz, że do dwudziestej drugiej możesz robić co chcesz, ale potem jest pieprzona cisza nocna, a ty się nadal drzesz. Puszczasz muzykę, bo i mówisz się, tłumaczysz się potem, a ja nie wiedziałem, że przecież godzina dwudziesta druga już wybiła, już wybiła. To człowieku, masz zegarek w domu, jeżeli nie masz, to w Pepco za dwa złote znajdziesz, na Temu też znajdziesz. Jakiś najtańszy, chociaż żebyś wiedział, która jest godzina. Człowieku, która jest godzina, bo nie przestrzegasz zasad, które były jasno ustalone. Na początku nawet podpisałeś na nie umowę.